Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku 15 pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia, cywilizacja nad przepaścią, wskazał na uzależnienie stabilności systemu finansowego USA, czyli Zachodu, od niewielkiej grupy ludzi. Wynikają z tego ważne konsekwencje, nad którymi powinniśmy z uwagą się pochylić. Zapraszam na obejrzenie 16 odcinka trzeciej części rozmów z panem Markiem Chodorowskim pod tytułem Rząd Światowy. Panie Marku, jak bestia wyobraża sobie zarządzanie światem?
No, spróbujmy to sobie wyobrazić. I dla uproszczenia prawdopodobnie podzieli grupę zarządzającą na trzy części, czyli pierwszą, tą tajną, zdecydowanie nieliczną, no i tą, która będzie posiadała władzę realną, drugą już jawną, no i ta druga na pewno będzie co najmniej 100 razy liczniejsza, no i będzie posiadała iluzję władzy wykonawczej. I grupę trzecią, jawną, ale no, dużo liczniejszą od drugiej, i ta trzecia będzie już pełniła wyłącznie funkcje usługowe.
A jak może wyglądać grupa tajna posiadająca władzę realną?
Władza realna zostałaby prawdopodobnie przy założeniu, że ten projekt zostanie zrealizowany, skupiona w rękach zaledwie kilkunastoosobowej szpicy, użyjmy takiej nazwy. No i to jest gremium, które byłoby podobne do biura politycznego partii komunistycznej.
A w jaki sposób kilkanaście osób mogłoby zarządzać miliardami ludzi i struktur?
No, ponieważ ci ludzie są nieliczni, zachowaliby prawdopodobnie dla siebie wyłącznie, no ale tak możemy założyć, bo tak to dzisiaj się odbywa, decyzje strategiczne albo nawet najważniejsze decyzje strategiczne. Natomiast ramieniem wykonawczym, no, przekładającym te polecenia dalej, stałoby się to owo kilkutysięczne gremium, no być może uformowane w taki globalny quasi-parlament.
A jaki byłby skład takiego gremium?
No, byliby to najprawdopodobniej tak zwani politycy, czyli takie postaci, no, mniej więcej jakie obserwujemy w trzeciej RP, prezydenci, no to już wiadomo, wysokiej rangi funkcjonariusze, no i prawdopodobnie zostaliby do tego towarzystwa dokooptowani najbardziej wpływowi biznesmeni.
A w jaki sposób można zarządzać kilkoma tysiącami osób niezwykle zamożnych i wpływowych?
No, w tym wypadku nie jest to aż takie trudne, dokładnie tak jak w każdej większej firmie. W tym wypadku byłaby to firma no, nadzwyczajnie wzmocniona ze względu na znaczenie czy pozycję tych ludzi. W związku z projektem globalistycznym zainicjowanym w roku 2020 w rolach ewidentnie usługodawców pojawiły się przecież i to równocześnie służby, media, ale też wszelkiego typu instytucje kontrolne. No i do tak uformowanego już towarzystwa natychmiast dołączał wymiar sprawiedliwości, instytuty naukowe, think tanki. To powoduje, że i spowoduje, że uformowane w ten sposób organizacje, agencje i instytucje kontrolowałyby się również w przyszłości nawzajem.
Czy kilka tysięcy osób potrzebnych jest do tworzenia ramienia wykonawczego globalistycznego projektu?
No, oczywiście, że nie i większość z tego grona skoncentruje się na bywaniu na tak zwanych salonach, na odbieraniu wynagrodzeń, co aż takie trudne nie jest, no i prawdopodobnie odbieraniu rozmaitych prezentów. Ten mechanizm został no, od co najmniej w tej chwili już 30 lat przećwiczony w Brukseli. Wiadomo, jak tego typu fikcja działa i dokładnie wiadomo, dlaczego wielotysięczne gremium panów Morawieckich pozwala sobą manipulować.
Po co w takim razie zbierane byłoby to towarzystwo złożone z kilku tysięcy globalnych figurantów?
No, ludzi wyjątkowo zamożnych trzeba do rewolucyjnych zmian przekonać, w jakiś sposób też zachęcić. No i tutaj trzeba by zbudować jakąś przynętę i tą przynętą prawdopodobnie stanie się taki globalny quasi-parlament, z oczywistych powodów nie sprawujący władzy realnej.
To po co go tworzyć?
Przede wszystkim po to, no i zresztą podobnie odbywa się to dzisiaj, tylko na mniejszą skalę, żeby osoby istotne dla systemu stale obserwować i żeby no, takie osoby mieć pod stałą kontrolą, ale także, żeby ludzi o określonych no, potencjalnych możliwościach wykorzystywać do bieżących rozgrywek.
Rozumiem, znaczy, czyli żeby się nimi posługiwać po prostu.
Nie tylko. To ponadnarodowe gremium mogłoby też zatwierdzone wcześniej projekty jakichś tam uchwał poddawać głosowaniu, czyli byłaby pełna iluzja, podobno jak dzisiaj w trzeciej RP, czyli rzekome prawa stanowić, ale też jakieś tam uzgadniać konkretne interesy za kulisami. No i z tego możemy wywnioskować, że na pewno byłyby zachowywane wszelkie tego typu pozory.
Czy globalny parlament potrzebny byłby wyłącznie do tworzenia takich pozorów?
No oczywiście nie. Znaczy, taki organ albo rzekomy organ przedstawicielski mógłby też powołać tak zwany rząd światowy. No oczywiście, gdyby publiczność globalna tego się domagała. No i obydwie instytucje mogłyby posłużyć już do tworzenia dosyć rozbudowanych inscenizacji medialnych, podobnych zresztą do obserwowanych dzisiaj, czyli ponownie no, mogłyby wykonywać nieustanne testy zbiorowej percepcji.
Nie, jakie znowu testy?
No, na przykład członkowie takiego globalnego, w cudzysłowie, parlamentu mogliby się kłócić, czy na oczach kamer kłócić, albo ewentualnie gorąco dyskutować na jakieś tam dowolne, wybrane tematy. No i to jest robione wyłącznie w jednym celu, mianowicie media tego typu papki, pozbawione jakiegokolwiek znaczenia, potrzebują.
Wyłącznie media?
No i na razie jest tak, że <clears throat> przepraszam, niestety nie. Mogłoby się okazać, że podobnej papki w dalszym ciągu, mimo już no, tak długiej akcji edukacyjnej, jaką próbujemy prowadzić, że tego typu papki w dalszym ciągu będą potrzebowali tak zwani zwykli ludzie, dlatego że jeżeli taką papkę otrzymają, będą mogli zająć stanowisko, opowiedzieć się, wyrazić swoją opinię.
No a skoro masy potrzebują takiego pokarmu, takiego niekończącego się spektaklu, no to oczywiście go otrzymają.
A po co zapychać media papką, skoro widzowie tak czy inaczej będą już mentalnie obezwładnieni?
Bo tego wymaga system. Tak się składa, że w ciszy mózg odbiorcy telewizyjnego, a może prawie każdego odbiorcy telewizyjnego, mógłby zacząć pracować. I właśnie ten nieustanny medialny hałas tego typu możliwość wyklucza. Dlatego ciszy nie będzie.
Dlaczego wyklucza?
Zarówno media, jak i internet dostarczają obywatelom, zwłaszcza może w dzisiejszych czasach młodym obywatelom i zwłaszcza internet, złudzenie, że są informowani. A skoro zostali o czymś poinformowani, no to oczywiście oni wiedzą, a jak wiedzą, to się orientują. No i telewidzowie mogą i od czasu do czasu, i takiego pokarmu im się dostarcza, ulegać wrażeniu, że uczestniczą w czymś ważnym.
To trochę to wygląda jak propaganda z czasów komunistycznych.
No niestety nie trochę. No i z tego zazwyczaj młodzi ludzie nie zdają sobie sprawy. W dzisiejszych czasach spektakle mogą organizować naprawdę dobrzy fachowcy z Hollywood, no co może oznaczać, że panie polityk mogą się okazać w telewizji piękniejsze od tych z czasów Breżniewa, a komentatorzy przystojniejsi od tych rekomendowanych niegdyś przez Nikitę Chruszczowa.
Ja mam takie pytanie, czy wszystko, co nam media pokazują, to oderwana od rzeczywistości inscenizacja?
No oczywiście, że nie wszystko. I czasami przemycona zostaje nieświadomie lub celowo informacja istotna, ale tak się składa, że tą informację istotną wychwytuje niewielki procent widzów.
A czy rząd światowy będzie posiadał jakąkolwiek władzę?
No, w tym charakterze, czyli wykonawczego narzędzia, zostałby powołany, ale decyzji najistotniejszych na pewno nie będzie podejmował.
To kto w takim razie podejmuje najważniejsze decyzje?
Wspomniane już niejawne, tak zwane biuro polityczne, natomiast ten oficjalny rząd, czyli to rozgałęzione, jakieś tam szerokie Amorficzne gremium wprowadzałoby jedynie podjęte już gdzie indziej decyzje w życie, czyli byłoby dokładnie tak, jak funkcjonuje to w zdecydowanej większości krajów, zarówno zachodnich, jak i wschodnich obecnie.
No i czy nikt w tej fikcji się nie zorientuje?
Jedynie mniejszość i podobnie jak dzisiaj. Pozostali będą zagłuszani serialami, sieczką informacyjną, no i dla osób lubiących rozrywkę grillem, ewentualnie grillem przy skrzynce piwa.
Czy naprawdę faktycznie można zagłuszyć 8 miliardów ludzi?
W sytuacji, w której zarządzani mają być według tego projektu przez zaledwie kilkunastu nadludzi, anonimowych i być może o cechach potworów, no wydaje się to teoretycznie trudne, ale musimy sobie uświadomić, że no, ci nadludzie, dla niektórych to będą globalistyczne potwory, no, będą dysponowali absolutnie niewyobrażalnymi wcześniej możliwościami i dlatego oczywiście jest to możliwe.
A czy taka możliwość zamieni się w rzeczywistość?
W mojej opinii nie. Dlatego, że problemy strategiczne, przede wszystkim polityczne, no i w dużym stopniu technologiczne, akurat w tym wypadku bestię zachodnią przerosną.
A z jakiego powodu?
Operacja tej wielkiej globalnej zmiany, no, którą obserwujemy od 30 lat, a bardzo już intensywnie od roku 2020, po prostu rozpoczęła się zbyt wcześnie. I ten błąd wydaje się stosunkowo niewielki, bo pospieszyli się o jakieś 5, może 10 lat. No i niestety trafili w związku z tym na ludzi pamiętających komunizm.
To może spróbują teraz ten własny falstart przeczekać.
No, niestety nie mają już takiej możliwości i to widać po wszystkich ruchach, jakie wykonują tak zwani politycy zachodni, zwłaszcza politycy Stanów Zjednoczonych. Po operacji z lat 2020-2021, zwłaszcza ten świat zewnętrzny do Zachodu zorientował się, z jakim w tym wypadku poziomem globalnej patologii, prymitywizmu, tak to trzeba nazwać, i agresji mamy teraz do czynienia. No i to warto podkreślić, że ci tak zwani oni, czyli bestia, najzwyczajniej w świecie obnażyli się zbyt wcześnie.
I co z tego wynika?
Cywilizacje niezachodnie przygotowują się już i to na dużą skalę do, wydaje się, nieuchronnej konfrontacji. Tylko jest tak, że im dłużej w tej chwili te owe przygotowania trwają, tym szanse bestii zachodniej na ostateczny sukces będą mniejsze.
To dlatego rok 2024 jest tak ważny?
Nie jest wykluczone, że okaże się przełomowy.
Wróćmy w takim razie do zagadki. W jaki sposób można zagłuszyć, zdezorientować i mentalnie zniewolić 8 miliardów ludzi?
Można, o ile sobie uświadomimy, jak funkcjonują podstawowe grupy odbiorców informacji, a każdy z nas już dzisiaj znalazł się w jednej z pięciu takich grup.
A mógłby pan je wymienić?
Największa grupa to pożeracze tak zwanej paszy informacyjnej z taśmociągu o nazwie mainstream. No i z tego typu ludźmi, z tego typu pożeraczami media mainstreamu mogą robić absolutnie co zechcą.
A w jaki sposób?
Mainstream został całkowicie podporządkowany. Podporządkował się bestii przez strukturę swoich właścicieli. Z kolei owi właściciele nigdy na pewno bestii nie podskoczą i to widzieliśmy podczas pandemii. Po pierwsze nie mogą, po drugie absolutnie im się to nie opłaca.
A pozostałe grupy?
Na drugim biegunie, czy niejako w przeciwległym, całkowicie przeciwstawnym, znaleźli się tak zwani informacyjni narkomani, czyli ludzie uzależnieni od sensacji. No i tutaj należy zwrócić uwagę, że internet zalewany jest dzisiaj lawiną informacji wymieszanych, bardzo poważnie wymieszanych z dezinformacją. Informacyjni narkomani reagują w pierwszym rzędzie na nieustannie podnoszony w nich poziom napięcia, a dokładniej na takie informacje bądź dezinformacje, która wywołuje w nich silne emocje. No i niestety na komentarz spokojny, a jeszcze bardziej merytoryczny nie reagują.
No to jeszcze grupa trzecia.
No, ta jest stosunkowo najprostsza. To tacy, którzy przepuszczają przez siebie informacje bez żadnej refleksji. To znaczy informacja wpada, wypada i nigdy kompletnie nic z tego nie wynika.
A grupa czwarta?
No to z kolei ludzie, którzy zamknęli się na wszelkie informacje dla świętego spokoju.
No i grupa ostatnia.
No tu najbardziej barwna to są ludzie, którzy pochowali się w informacyjnych niszach, czyli rozmaici miłośnicy ziół, terapii zapachowych, psychoterapii, <clears throat> motocykli, medytacji, <clears throat> kosmitów, wiedzy ezoterycznej albo astrologicznej, chorób kręgosłupa, taka bardzo poważna grupa fanów. No i oczywiście wszelkich innych takich nisz tematycznych. System z oczywistych powodów zainteresowany jest utrzymywaniem ludzi w odizolowanych od siebie grupach.
Czy kilkunastoosobowa szpica posiadająca ambicje zarządzania światem zostanie kiedykolwiek ujawniona, panie Marku? Bo ludzie pytają się o nazwiska.
Obawiam się, że bardzo długo nie. No, może po wielu latach, gdy totalitarna władza no, znacznie się wzmocni. Ewentualnie zaczniemy poznawać te nazwiska, gdy towarzystwo to znajdzie się wreszcie w więzieniach.
No więc właśnie chciałem się spytać, czy poznamy w dalekiej przyszłości dopiero ich nazwiska?
Raczej nie wszystkie. Nawet po znacznym wzmocnieniu globalistów, o ile do takiego wzmocnienia dojdzie, ujawnienie będzie co najwyżej częściowe. No, bo oczywiście nie da się wykluczyć, że niewielka część nadludzi zechce po latach z jakiegoś tam powodu wyjść z cienia.
A z jakiego powodu?
Chociażby ze względu na własną próżność. I to ujawnią się w tym wypadku, mimo że władza działająca zza kurtyny no, w dalszym ciągu byłaby najskuteczniejsza.
A co z rządami dotychczasowymi, rzekomo narodowymi?
Te znalazłyby się w całkowitej próżni, a i być może znajdą się w całkowitej próżni już niedługo. Przyszłoby im sprawować przez dłuższy czas władzę fikcyjną, teatralną, czyli identycznie jak dzieje się to obecnie.
A w jaki sposób tak zwani lokalni politycy na swoistą próżnię wokół siebie mogliby zareagować?
No, na pewno nie byliby zaskoczeni, dlatego że już dzisiaj świetnie wiedzą, za co biorą pieniądze, no i z całą pewnością zdążyli się do wieloletniego pasożytnictwa przyzwyczaić.
A jak długo jeszcze globaliści pozwolą politykom udawać, że rządzą? Tak zwanym politykom.
No, myślę, że pozwolą, o ile będzie istniała ta masowa potrzeba utrzymywania dotychczasowego teatru. Po drugie, dopóki politycy nie zostaną wymienieni, a mogą być wymienieni na aktorów być może nieco podobnych do siebie, ale jednak takich, którzy będą udawali, że coś robią lepiej. No i wreszcie najważniejszy punkt. Ten teatr będzie trwał tak długo, jak długo ta zachodnia bestia, ten potwór pasożytów największych, będzie trzymała się na nogach.
A jak długo się nie przewróci jeszcze?
W mojej opinii to już nie potrwa długo. Myślę, że nie dłużej niż kilka lat. I cały ten cyrk wędrowny zakończy definitywny upadek zachodniej bestii.
A krajowe parlamenty?
No te w przypadku powodzenia tego projektu globalnego czy globalistycznego znalazłyby się w sytuacji no na pewno teatralnej i wręcz groteskowej. W przypadku realizacji marzeń globalistów, czyli tych ludzi od Altiero Spinellego, lokalne władze państwowe, czyli ustawodawcza, wykonawcza, uczestniczyłyby wyłącznie w fikcji.
Czy tylko w fikcji?
No, mogłyby też czasami wykonywać realne usługi dla jakichś tam rozmaitych międzynarodowych gangsterów. A przy okazji coś tam, podobnie jak dzisiaj, dla siebie ukraść. Czyli tak jak to zarządów Platformy i PiSu, kiedy tak zwani politycy oddawali się każdemu, kogo uznali za wystarczająco silnego.